Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Magdalena Antoszak.
Dobry wieczór, mija godzina 18:30, to czas na najważniejsze informacje z naszego regionu. Zapraszam na serwis.
Walka z tym to są jak z wiatrakami.
Nielegalny hazard kwitnie.
To wielki dzień dla tej jednostki.
Komenda Straży Pożarnej w Krapkowicach otrzymała sztandar.
O tą konkurencyjność polskiego rolnictwa trzeba walczyć.
Między innymi przez integrację gospodarstw. Na Opolszczyźnie toczy się walka z podziemiem hazardowym. Funkcjonariusze Krajowej Administracji Skarbowej i policja wspólnie demaskują przestępców. Hazard uzależnia, podkreślają psychologowie. Z prawnego punktu widzenia nielegalny podlega karze grzywny, a nawet pozbawienia wolności do 3 lat. Adrian Szuta.
Kilka strzałów i trzy siódemki. Sporo pieniędzy wygranych i przegranych. Ciężko oszukać uzależnienie, które dominuje człowieka.
No takie podziemie zawsze było i będzie i walka z tym to są jak z wiatrakami.
Trudno się im wyrwać, one tego nie widzą. Ja myślę, że trzeba im pomóc w jakiś sposób.
W szponach hazardu znaleźć się łatwo, gorzej z wyjściem. To silne uzależnienie behawioralne, definiowane jako powtarzające się działanie, które nie może być kontrolowane.
Zawęża się wszystko właśnie do tych działań, które zmierzają do tego, żeby się odegrać. Cały czas myśli o tym, żeby w jakiś sposób te swoje potrzeby zrekompensowania sobie zapewnić.
Głód hazardowy upośledza, niszczy psychologiczną strefę człowieka, a ten chce grać coraz więcej.
Zacząłem grać na maszynach, no tak zwanym jednorękim bandycie, w salonach. Pierw za małe stawki, później się wkręciłem, zacząłem grać za wyższe stawki i niestety się uzależniłem od maszyn. Straciłem przez to związek z dziewczyną, straciłem wszystkie pieniądze.
Walkę z nielegalnym hazardem podjęli funkcjonariusze Krajowej Administracji Skarbowej i opolscy policjanci. Tylko w ostatnich dniach wykryto nielegalne salony gier na terenie powiatów kluczborskiego, oleskiego, a także w Kędzierzynie-Koźlu.
Funkcjonariusze z Kędzierzyńsko-Kozielskiego Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą podejrzewali, że na terenie Kędzierzyna-Koźla działa nielegalny punkt z automatami do gier hazardowych. Po zebraniu materiału dowodowego policjanci wspólnie z funkcjonariuszami Opolskiego Urzędu Celno-Skarbowego w Opolu skontrolowali wytypowany salon gier. Informacje policjantów potwierdziły się. Podczas działań w lokalu były dwa nielegalne automaty do gier hazardowych.
Funkcjonariusze Opolskiej Krajowej Administracji Skarbowej wykryli 4 nielegalne salony gier na terenie powiatów kluczborskiego i oleskiego.
Funkcjonariusze przesłuchali osoby przebywające w lokalach oraz zabezpieczyli 12 automatów i gotówkę w wysokości 6020 zł. Graczom i obsłudze nielegalnych salonów przedstawiono zarzut popełnienia czynu z kodeksu karno-skarbowego.
Opolskiej redakcji TVP3 udało się dotrzeć do byłej pracownicy nielegalnego salonu hazardowego. Po wielu próbach zgodziła się na udzielenie wywiadu przed naszą kamerą.
Proszę nam powiedzieć, co dokładnie Pani widziała.
Czuliśmy się takie zestresowane, bo to działało przede wszystkim w nocy, w piwnicach. Nikt tam nie mógł wejść, tylko na specjalny kod, na specjalny szyfr. Wszystko było tajne. No i te maszyny przede wszystkim były tak nastawione, żeby klient nie wygrał żadnych pieniędzy.
Wiemy, że była Pani świadkiem różnych sytuacji w klubach z grami hazardowymi. Czy wie Pani, że to jest nielegalne?
No nie, nie wiedziałam, nikt mi nie mówił, ja nie obracałam się w takim środowisku, to nie wiedziałam, nie? To po prostu pracowałam. Oferowali mi dobrą propozycję pracy, no to zostałam.
Według ostatniego raportu przeprowadzonego przez CBOS 37% Polaków uczestniczy w grach hazardowych. Coraz częściej popularne stają się także internetowe domeny. Za nielegalny hazard grozi nawet do 3 lat więzienia. Adrian Szuta, Kurier Opolski.
Krapkowicki rynek wypełnił się dziś druhnami i druhami z całego regionu. Związane jest to z obchodami Dnia Strażaka oraz z okazji uroczystego nadania sztandaru miejscowej jednostce Straży Pożarnej. Na miejscu był Jakub Słupecki, który sprawdził, co jeszcze odbyło się w ramach tegorocznych obchodów.
Nabożeństwo w kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja, wręczenie honorowych odznaczeń, a na podsumowanie strażacki festyn. To elementy dzisiejszych obchodów Dnia Strażaka w Krapkowicach.
Obchodzimy wojewódzkie obchody Dnia Strażaka oraz powiatowe obchody Dnia Strażaka powiatu krapkowickiego. Ale najważniejsze święto dla krapkowickich strażaków, mianowicie nadanie sztandaru Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Krapkowicach. To wielki dzień dla tej jednostki. My wspólnie tutaj ze strażakami i druhami ochotnikami z terenu całego województwa opolskiego świętujemy na rynku w Krapkowicach wojewódzkie obchody. Dzisiaj również strażacy Państwowej Straży Pożarnej, jak i Ochotniczych Straży Pożarnych otrzymają awanse, nagrody, odznaczenia.
Jednym z głównych punktów obchodów było nadanie sztandaru dla Krapkowickiej Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej.
25 lat czekaliśmy na nadanie sztandaru, 25 lat staraliśmy się o nadanie sztandaru. W tym roku zostaje nadany nam sztandar. Jesteśmy ostatnią jednostką na terenie województwa opolskiego, który ten sztandar otrzymała, jeżeli chodzi o Państwową Straż Pożarną, która mogła go otrzymać. To jest dla nas wielka duma i wielki honor, że będziemy mogli go nosić jako jednostka.
Nie zabrakło również odznaczeń, które odebrało ponad 100 strażaków z regionu.
Dla samej jednostki, bardzo sobie strażacy cenią te odznaczenia. No, jest to wyraz po prostu czasami jedynego podziękowania za ten ogrom pracy, który wkładają Można powiedzieć w czynie społecznym, tak, dla ratowania zdrowia życia ludzkiego.
Strażak, zaraz obok ratownika medycznego i pielęgniarki, jest zawodem cieszącym się największym zaufaniem społecznym.
Zajmują się przecież wypadkami, pomagają nam w zdarzeniach kryzysowych, przy powodzi, przy likwidacji skutków jakichś ekstremalnych wydarzeń, ale to także bardzo duża grupa ochotników, bez których ten system ochrony przeciwpożarowej nie byłby tak skuteczny.
Tym ważniejsze, aby podziękować naszym druhnom i druhom za ich ofiarną służbę. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Ponad 120 producentów rolnych, analityków rynku i przetwórców z całego kraju uczestniczyło w Pruszkowie pod Opolem w jedynej w swoim rodzaju konferencji Opolski Rynek Rzepaku i Zbóż. W czasie spotkania powiało optymizmem, ponieważ okazało się, że w grupie rolnik zarabia więcej. I to sporo więcej. Henryk Wawer.
Organizator spotkania, jedyna taka w kraju spółdzielnia grup Polski Rzepak Zboża, skupia ponad 100 rolników z Opolszczyzny i ościennych województw. Na rynek w tym roku sprzeda ponad 50 tysięcy ton rzepaku i 120 tysięcy ton zbóż.
Cykliczna impreza, która ma na celu zebranie towarowych producentów rolnych, którzy mogą bez zbędnego pośrednictwa nawiązać relacje, podtrzymać relacje z przetwórcami, czyli porozmawiać raz w roku z przetwórcami, a my jako producenci możemy się spotkać i wymienić swoje doświadczenia.
I rzeczywiście korzystanie z wiedzy analityków rynku i współpraca się opłaca, podkreślili w czasie swoich prelekcji ekspert Marek Budzisz i Mirosław Marciniak, analityk rynku.
Mogliśmy zaobserwować wiadomości z rynków, to co sugerują, czy o czym wiedzą analitycy rynkowi, którzy interesują się rynkami rolnymi, i to pozwala później w jakiś sposób lepiej prowadzić swoje gospodarstwo.
Tak w minuty to my dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie o tych bilansach zbóż na świecie, w Polsce będzie decydowała pogoda. Dzisiaj mamy tak duże rozchwianie na rynkach spowodowane tym, że mamy dużo czynników pogodowych na świecie. Mamy już problem w Polsce, ale to jest problem z punktu widzenia rynku globalnego, to jest problem lokalny. Same problemy w Rosji, przede wszystkim susza na południu Rosji plus przymrozki w Rosji spowodowały, że giełdy już w ostatnim czasie mocno zareagowały silnymi wzrostami.
Wyjątkowym wydarzeniem była debata producentów, ekspertów i przetwórców. Była to ocena polskiego rynku rzepaku i zbóż w kontekście stanowiska Unii Europejskiej wobec Ukrainy, Rosji i Białorusi.
Rozmawialiśmy tutaj o roli rolnictwa przemysłowego w produkcji, w zabezpieczaniu potrzeb żywnościowych. Świat idzie do przodu. O tą konkurencyjność polskiego rolnictwa trzeba walczyć zarówno polskiego, jak i europejskiego.
Nie tylko drogami dopłat, ale mechanizmami rynkowymi.
Było to już szóste spotkanie producentów i przetwórców, które potwierdziło, że współpraca, współdziałanie i integracja to drogi do opłacalności produkcji rolnej.
A co jeszcze przed nami w tym serwisie? Proszę zobaczyć.
Z znajomymi można fajnie naprawdę tutaj spędzić czas.
A na dodatek poduczyć się historii powstań śląskich. Dziś opolscy politycy zorganizowali konferencje prasowe, których tematami były m.in. polityka lekowa i walka z politycznym hejtem.
Na komisjach sejmowych udało się zmusić Prawo i Sprawiedliwość do tego, żeby w planie Krajowego Planu Odbudowy wpisali pieniądze na to, aby Polska zajęła się produkcją substancji czynnych. Dlaczego to jest ważne? Widzieliśmy w pandemii, jak sytuacja braku dostaw do Polski wpłynęła na bezpieczeństwo lekowe naszego kraju.
Pół miliarda złotych. Tyle było w KPO na produkcję leków. Powiem prosto, to się przełożyłoby się na 5 linii produkcyjnych do najpotrzebniejszych leków, których w Polsce nie produkujemy. Antybiotyków, leków na nadciśnienie, leków na cukrzycę, leków przeciwbólowych, przeciwzapalnych. Tych substancji zidentyfikowanych jest 60.
W programie Lewicy i naszych zamierzeniach, w tym czym się będziemy zajmować w Parlamencie Europejskim, jest również bezpieczeństwo lekowe. Z radością widzimy, że nasze postulaty o zapewnienie europejskiego finansowania dla bezpieczeństwa lekowego, dla produkcji tych ważnych substancji niezbędnych do produkcji leków, padają na bardzo podatny grunt. Liczymy na to, że jeżeli nasze rządy nie potrafią zapewnić Polkom, Polakom bezpieczeństwa, będzie to do wywalczenia i zapewnimy to ze strony Unii Europejskiej.
Trzecia droga tak naprawdę to jest propozycja większego dobra. Nie chcielibyśmy, aby w przyszłości polityka wyglądała dokładnie w taki sposób. Żeby polityka była nacechowana energią tą negatywną, emocjami tymi negatywnymi i hejtem.
Wczoraj pani europosłanka Zalewska mówiła o liderze PSL-u Władysławie Kosiniaku-Kamyszu. Ja, proszę Państwa, odniosłem się do tych słów, mówiąc, że przepraszać to powinna pani europoseł Zalewska za kolejnych ministrów rolnictwa, którzy przez 8 lat niszczyli polskie rolnictwo, za komisarza Wojciechowskiego z PiS-u, za Mateusza Morawieckiego, który miał możliwość w 19 czy 20 roku zawetować zapisy Zielonego Ładu, a poparł chociażby Fit for 55.
Działają już od 50 lat, a dziś z tej okazji radośnie świętowali. Mowa o Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia Andrzeja Kurylewicza w Namysłowie. Odsłonięto tam pamiątkową tablicę, otwarto salę koncertową i wysłuchano koncertu galowego. Na miejscu jest Maciej Dobrzański.
Dzień dobry Państwu. 50 lat funkcjonowania Szkoły Muzycznej w Namysłowie to niewątpliwie rocznica, która zobowiązuje do hucznego i radosnego świętowania. Tak właśnie tutaj dzisiaj jest. Ze mną dyrektor tejże placówki, pan Jacek Rybit. Witam serdecznie.
Witam bardzo serdecznie w ten świąteczny dzień, świąteczny dla nas, ponieważ jest to nasze święto, święto naszej szkoły, Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imieniem Andrzeja Kurylewicza w Namysłowie.
To święto, ono się splata jednocześnie z oddaniem nowoczesnej sali koncertowej, w której teraz się tutaj znajdujemy. Jakie są jej najważniejsze zalety? No i właściwie skąd ta decyzja o jej powstaniu?
Decyzja o powstaniu <laughs> zrodziła się już chyba z 14 lat temu. Był to proces długotrwały. Najpierw musieliśmy przygotować dokumentację, później pisaliśmy programy operacyjne. Otrzymaliśmy z Ministerstwa Kultury środki na rozpoczęcie tej budowy. Budowa trwała od 2018 roku do 2023. Sala jest do działalności kulturalnej, mieści 167 osób z wyposażeniem, z oświetleniem, z nagłośnieniem.
O godzinie 16 w tej sali odbywał się koncert. Proszę powiedzieć, jakich artystów Państwo zaprosili w związku z tą wyjątkową okolicznością?
Zagrał nasz szkolny Big Band, kwartet Wrocławia Kwartet, którego założycielem jest Katarzyna Szulc. Zagrał opolski kwartet saksofonowy Successful Plus, którego ja jestem założycielem. Grają opolscy muzycy, pan Jacek Hornik, pan Jan Wesner, Henryk Wesner, pan Jan Swaton, ale dzisiaj gościnnie zagrał pan Jan Kantner. Duet z udziałem naszych nauczycieli, pani Monika Piruta i pan Piotr Iwasyszyn.
Bardzo Panu dziękuję w takim razie. No, proszę Państwa, 50 lat to dużo, ale my już teraz życzymy kolejnych 50 lat pięknego rozwoju dla Szkoły Muzycznej w Namysłowie. Maciej Dobrzański, Kurier Opolski.
Publiczna Szkoła Podstawowa w Kopicach otrzymała sztandar. Placówce nadano również imię patronki, którą od dziś jest hrabina Joanna Schaffgotsch. Kim była i dlaczego nosi miano śląskiego Kopciuszka? O tym opowie Państwu Maciej Wójtowicz.
Historia Kopic sięga końca XIII wieku. Sam pałac powstał blisko 500 lat później, a w 1859 roku stał się własnością Hansa Ulricha Schaffgotscha i jego żony Joanny, która uprzednio w wieku 6 lat odziedziczyła majątek po największym śląskim potentacie Karolu Goduli. Choć z tego powodu nazywana jest prześmiewczo śląskim Kopciuszkiem, to o wiele lepszym określeniem jest niewątpliwie industrialna księżniczka.
Majątek, który ona otrzymała, ona pomnażała w przemyśle ciężkim, czyli w kopalniach, w hutach, w cynkowniach.
Hrabina stworzyła jedno z największych imperiów przemysłowych Europy, pomnażając majątek z 6 do 50 milionów ówczesnych marek. Bardzo ważna była dla niej także lokalna społeczność.
Devoted to foster
Była bardzo oddana poszerzaniu dostępu do opieki zdrowotnej i edukacji.
access to healthcare, access to
Bliskie jej sercu było wspieranie poprawy dobrobytu i edukacji mieszkańców, by zwłaszcza młodzi ludzie mogli się tutaj rozwijać.
education and so on, right? So everything else was basically just the backbone, but what was really close to her heart.
Poza licznymi kościołami i szpitalami hrabina nieopodal pałacu wybudowała także szkołę podstawową, która od dziś będzie z dumą nosić jej imię jako patronki.
Chcieliśmy bardzo, żeby młodzież poznała jej tą stronę taką charytatywną, dobrą, jej właśnie charyzmę, jej zaangażowanie w życie tutaj społeczności, tą historię, prawda, jaka jest związana z Kopicami.
Dbała o to, żeby tu była szkoła katolicka i nawet w tych trudnych czasach później jej potomkowie bardzo starali się, walczyli o to, żeby tu nie było reżimu nazistowskiego.
Szkoła otrzymała także sztandar z wizerunkiem patronki.
To przede wszystkim myślę, że potwierdzenie tutaj w lokalnej społeczności takiej tożsamości kulturowej zarówno dla uczniów, nauczycieli, ale tak jak już powiedziałam, całego lokalnego środowiska, postaci powiązanej z historią wielu pokoleń tutaj właśnie w Kopicach.
Poza dzisiejszą uroczystością pamięć o postaci hrabiny i jej rodu jest w gminie również kultywowana.
Wyremontowane mauzoleum. Mamy od kilku lat pana Macieja Miszoka, który dba o tą historię i przywraca jej prawdziwy tor, ale też mamy państwa Wiesiołków, którzy po wielu nieudanych wcześniejszych właścicielach odkupili, przejęli pałac w Kopicach, remontują go.
Od kilku dobrych miesięcy te prace ruszyły bardzo intensywnie. Aktualnie wylewane są stropy w częściach bocznych tego obiektu. To ma służyć wzmocnieniu całej bryły. Wiem od właścicieli, że ich plan na najbliższe miesiące to zadaszenie tego obiektu, co spowoduje, że będzie on zabezpieczony i nie będzie ulegał dalszej degradacji.
Miejmy więc nadzieję, że za kilka lat pałac odzyska dawny blask. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.
Oglądają Państwo Kurier Opolski, a przed nami kolejne informacje z regionu. W skrócie zapraszam. Już jutro na całym świecie odbędzie się 20. edycja Nocy Muzeów. Bogate obchody zaplanowano również na Opolszczyźnie. W stolicy województwa będą one miały miejsce w godzinach od 18 do 24, a zatytułowano je Pod Gwiazdami Europy, co nawiązuje do dwudziestolecia Polski w Unii Europejskiej. Zainteresowani będą mogli skorzystać z oferty zarówno Muzeum Polskiej Piosenki, Muzeum Uniwersytetu Opolskiego, Instytutu Śląskiego czy Muzeum Wsi Opolskiej. Szczegółowy program można znaleźć na stronie www.opole.pl. Jak wynika z najnowszych badań opolskiego oddziału ZUS, aż 9 na 10 emerytów w naszym regionie zamiast pocztą chce otrzymywać pieniądze bezpośrednio na rachunek bankowy. W pierwszym kwartale tego roku z tej opcji skorzystało ponad 90% seniorów na Opolszczyźnie, stając się tym samym liderami w kraju pod względem ubankowienia.
W gminie Łubniany odbył się dziś rajd Powstań Śląskich. Uczestnikami były młodzież szkolna, jak i przedszkolaki. Na mecie czekały różne konkursy z wiedzy o powstaniach oraz poczęstunek.
Już po raz trzeci przedszkolaki i uczniowie z opolskich szkół uczestniczyli w rajdzie Powstań Śląskich organizowanym przez Publiczną Szkołę Podstawową w Łubnianach. Rajd odbywał się na 5 różnych trasach.
Trasy prowadzą od Studzionki, z Jełowej, to są takie dosyć duże trasy, także dokładnie nie nazwę, ale powiem. Studzionka to jest trasa 3-kilometrowa, Jełowa przez Pomnik Powstańców Śląskich 4 km, Jełowa przez Studzionkę 8 km, Brynica 7 km i jeszcze jedna trasa, która prowadzi ze Świerkli, to jest 8 km.
Celem rajdu jest przede wszystkim kultywowanie pamięci o powstaniach śląskich, a także poznanie walorów turystyczno-krajoznawczych i przyrodniczych Opolszczyzny, jak i integracja i ruch na świeżym powietrzu.
Tradycyjnie kilka tras przebiega w pobliżu pomnika Powstańców Śląskich, którzy zostali zamordowani 16 maja 1921 roku, właśnie na pograniczu Jełowej i Dąbrówki. I tam właśnie uczniowie, uczestnicy rajdu składają kwiaty, zapalają znicz, żeby uczcić ich pamięć. I w ogóle celem rajdu jest uczczenie pamięci powstań śląskich, integracja grup młodzieży z różnych szkół.
Frekwencja nie zawiodła. W rajdzie uczestniczyło prawie 250 dzieci.
Według mnie jest fajnie z tego powodu, że po prostu lubię chodzić. Jest bardzo ciekawy, bo pani bardzo często opowiada o jakichś ciekawych rzeczach.
Dobrze, że jesteśmy razem po prostu wszyscy i zwarcie z znajomymi można fajnie naprawdę tutaj spędzić czas.
Na mecie uczestnicy wzięli udział w konkursie historycznym, piosenki powstańczej, sportowym oraz plastycznym pod tytułem Powstanie naszymi oczami. Izabela Zapisek, Kurier Opolski.
Warsztaty z polskiego i ukraińskiego rękodzieła połączone z prelekcjami na temat stroju ludowego. To dla mieszkańców miasta przygotowano z okazji Dnia Wyszywanki, który odbył się wczoraj na błoniach Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Opolu.
My realizujemy właśnie taki projekt o polsko-ukraiński dialog tradycji, więc postanowiliśmy świętować razem. Ukraińcy nam dzisiaj pokażą swoje wyszywanki, swój haft. My z kolei z opolskiej strony też dzisiaj porozmawiamy o polskim stroju. Pochwalimy się i przypomnimy sobie nasze też skarby, jeżeli chodzi o strój regionalny, więc no, będzie się działo tak dwustronnie. Na pewno właśnie zapraszamy na prezentację, żeby się dowiedzieć, o co chodzi z tą wyszywanką, jak jest Stosowana.
Bardzo chcemy pokazać Polsce, jak my to świętujemy i w ogóle, żeby taka też przyszła taka troszeczkę integracja pomiędzy Polakami i Ukraińcami i miło spędzony czas w naszym towarzystwie. Też będziemy mieć ciasto wyszywanka, to zapraszam spróbować, bardzo jest dobre, smaczne. Kiedyś były wyszywanki takie świąteczne i takie, jak to się mówi po ukraińsku, budenki, które właśnie nosiły na co dzień. Były bez haftu albo tak bardzo mało tego haftu, a kiedy były takie właśnie świąteczne lub na przykład jeżeli mąż jechał na wojnę, gdzieś coś jemu tam zagrażało, tak, to ta wyszywanka, ten haft, te symbole to właśnie robili w takich miejscach, gdzie ono miało właśnie chronić tego człowieka.
I tą informacją kończymy główne wydanie Kuriera Opolskiego. Teraz zapraszam Państwa na prognozę pogody, którą przygotowała i przedstawi Państwu Wiktoria Marszałek. Następnie rozmowa dnia, a ja spotykam się z Państwem ponownie o 21:30. Dobrego wieczoru. Do zobaczenia.